Głośna muzyka i wady słuchu. Czy dziecko może stracić słuch od głośnej muzyki?
Słuchanie głośnej muzyki, ekspozycja na głośne dźwięki może w pewnych sytuacjach prowadzić do rozwoju niedosłuchu. Szczególnie jeśli dziecko słucha dużo głośnych dźwięków, często i szczególnie jeśli jest jakiś jeszcze inny element, który może wpływać na to, jak funkcjonuje jego narząd słuchu, na przykład częste infekcje czy, czy stres, to są u dziecka może, może zwiększać jego podatność na działanie głośnych dźwięków. Nie ma żadnego uzasadnienia dla tego, żeby dziecko słuchało głośno muzyki, żeby oglądało głośno telewizję, czy słuchało głośno bajek. Trzeba chronić słuch dziecka. To jest problem dzisiaj cywilizacyjny. Wszyscy tak naprawdę od małego dziecka do osoby dorosłej jesteśmy w tej chwili narażeni na, na głośne dźwięki i one mają nie tylko zły wpływ na nasz słuch, ale na funkcjonowanie, na funkcjonowanie całego organizmu. Głośny dźwięk jest stresem dla organizmu człowieka.
Czy dziecko może słuchać muzyki przez słuchawki?
Teoretycznie dziecko może słuchać muzyki przez słuchawki. Pamiętajmy, że generalnie są dwa rodzaje słuchawek. Jedne to są tak zwane słuchawki poduszkowe, które są zakładane na, na całe ucho, a drugi typ słuchawek to są tak zwane słuchawki typu insert, które są wkładane do ucha. Generalnie uważa się, że zdrowsze dla narządu słuchu są słuchawki poduszkowe. Niemniej jednak mało jest takich sytuacji, żeby dziecko musiało słuchać dźwięków, bajek czy, czy muzyki przez słuchawki. Lepiej jest pozwolić mu na to, żeby dźwięk docierał w naturalnym, wolnym polu słuchowym. Także lepiej jest unikać słuchawek, ponieważ jednak wtedy energia dźwięku cała jest gdyby zlokalizowana w słuchawce, nie jest rozproszona, jest mniej naturalna. Nie docierają również inne dźwięki z otoczenia.
Jakie słuchawki są najbezpieczniejsze dla uszu?
Jeśli już dziecko ma, musi słuchać dźwięków przez słuchawki, to bezpieczniejsze są tak zwane słuchawki typu poduszkowego. To są takie słuchawki, które gdyby całe są zakładane, spoczywają na uchu dziecka. Wtedy dźwięk jest bardziej rozproszony niż w przypadku słuchawek, tak zwanych słuchawek typu insert, które są wprowadzane do ucha. Także generalnie, generalnie lepiej jest używać słuchawek poduszkowych.